Zmiany demograficzne są źródłem poważnych konsekwencji dla rynku pracy w postaci starzenia i kurczenia się zasobów pracy. Jedne z największych reperkusji dla zakładów pracy to trudności w rekrutacji i rosnąca liczba wakatów. Możliwe są problemy w sukcesji stanowisk, a także utrata wiedzy organizacyjnej, szczególnie w organizacjach o znacznym udziale starszych pracowników, posiadających wieloletnie doświadczenie zawodowe, gdy znaczne ich grupy w krótkim czasie będą przechodzić na emeryturę. Wynika stąd potrzeba podejmowania przez pracodawców działań służących wzmacnianiu zdrowia swoich podwładnych, a także prewencji bądź łagodzenia ich chorób. Ważnym narzędziem takich przedsięwzięć jest promocja zdrowia w miejscu pracy. Promocja zdrowia to strategia działania, którą streszcza hasło „Zdrowy pracownik w zdrowej organizacji”. Służy ona wzmocnieniu zdrowia personelu, by rzadziej i krócej chorował, był sprawny fizycznie i radził sobie ze stresem. Cel ten można osiągnąć poprzez dostarczanie pracownikom usług w zakresie opieki zdrowotnej, na przykład medycznej, rehabilitacyjnej, dietetycznej, psychologicznej, wspieranie ich prozdrowotnego stylu życia, a także działania realizowane na rzecz prozdrowotnych przekształceń w materialnym środowisku i organizacji pracy. Dobra kondycja zdrowotna zmniejsza kurczenie się zasobów pracy poprzez wzmacnianie indywidualnej zdolności do pracy oraz podtrzymywanie aktywności zawodowej. Przeciwdziała bowiem przedwczesnemu opuszczaniu rynku pracy, sprzyja też kontynuowaniu pracy po osiągnięciu wieku emerytalnego. Ogranicza również wzrost absencji i prezentyzmu starzejącego się personelu. Szeroko rozumiane problemy zdrowotne mają działania odwrotne. To ukazuje potencjał promocji zdrowia do wzmacniania indywidualnej zdolności do pracy pracowników, podtrzymywania aktywności zawodowej, zmniejszania strat ich produktywności spowodowanych prezentyzmem czy znacznej redukcji absencji chorobowej. Prowadząc działania prozdrowotne w firmie, należy pamiętać o uwzględnianiu w nich specyfiki pracowników z różnych grup wiekowych. Wynika to z różnic w stanie zdrowia, stylach życia, a nawet preferowanych obszarach wsparcia zdrowia przez pracodawcę wśród młodszych i starszych grup osób zatrudnionych. O ile wśród pracowników od dwudziestego dziewiątego do trzydziestego ósmego roku życia samoocena zdrowia poniżej dobrej dotyczy tylko co dziesiątej osoby, to w grupie od pięćdziesiątego czwartego do sześćdziesiątego piątego roku życia aż co drugiej.
Gdy firma chce rozwijać aktywność fizyczną personelu, to warto uwzględnić, że starsi pracownicy mogą preferować ćwiczenia zmniejszające dolegliwości związane z chorobami przewlekłymi. Tymczasem młodzi, jak dowodzi badanie Krajowego Centrum Promocji Zdrowia w miejscu pracy, między innymi korzystanie z aplikacji pomagających im rywalizować w osiąganiu jak najlepszych wyników, zapewnienie udogodnień, na przykład stojaków, schowków, pryszniców, dla przybywających do pracy rowerem, biegiem na rolkach, dofinansowanie zakupu, napraw bądź konserwacji sprzętu sportowego, zapewnienie przyrządów do prostych ćwiczeń na stanowisku pracy, na przykład piłek do siedzenia lub ciężarków.
Jak wskazuje badanie zrealizowane przez Krajowe Centrum w reprezentacji firm zatrudniających powyżej pięćdziesięciu pracowników, wprawdzie aktualnie niewielka grupa pracodawców dostrzega omawiany proces demograficzny i również podejmuje działania zaradcze, to jednak, co ciekawe, spora grupa firm postrzega potencjał promocji zdrowia w łagodzeniu ewentualnych skutków procesu starzenia się personelu. I tak na przykład co drugi pracodawca uważa, że promocja zdrowia może być skuteczna w łagodzeniu następstw kurczenia się zasobów pracy, bowiem pomaga w rekrutowaniu się nowych wartościowych pracowników, a także przywiązywaniu się aktualnych pracowników do firmy. Ponadto warto wspomnieć, że aż czterdzieści pięć procent firm realizujących działania prozdrowotne dla swoich pracowników robi to z taką myślą, by przeciwdziałać skutkom starzenia się załogi. I chociaż, jak wskazują nasze badania, spora grupa firm dostrzega potencjał promocji zdrowia w łagodzeniu następstw starzenia się personelu, to jednak firmy popełniają pewne błędy w realizacji promocji zdrowia, które obniżają skuteczność promocji zdrowia na tym polu. Problem polega bowiem na tym, że prowadząc diagnozę potrzeb i oczekiwań zdrowotnych personelu, firmy nie przyglądają się tym kwestiom z punktu widzenia młodszych i starszych pracowników, chociaż, jak wskazują nasze badania, tylko jedenaście procent firm deklaruje, że ma jednorodne wiekowo zespoły. I warto wspomnieć teraz o skali tego zjawiska. Po pierwsze, tylko dziesięć procent średnich i dużych zakładów pracy w Polsce dokonuje oceny wskaźników absencji chorobowej oraz wypadków przy pracy z punktu widzenia różnych grup wiekowych personelu. Po drugie, tylko czterdzieści dwa procent średnich i dużych firm w Polsce przygląda się potrzebom zdrowotnym swojego personelu, na przykład analizując zbiorcze wyniki badań profilaktycznych. Natomiast tylko piętnaście procent firm analizuje tego rodzaju kwestie z punktu widzenia różnych grup wiekowych personelu. Po trzecie, wprawdzie co druga firma pyta się swoich pracowników o ich oczekiwania zdrowotne, a więc to, w jaki sposób chcieliby, by pracodawca wspierał ich zdrowie, ale tylko szesnaście procent firm w całej próbie analizuje tego rodzaju informacje z punktu widzenia młodszej i starszej części załogi.